Start w wyborach prezydenckich kosztuje dużo zdrowia, dużo środków finansowych, dużo czasu, które można spożytkować w każdy inny sposób. Ale jeśli znajdzie się kandydat, który mnie przekona i powie, zrobię to lepiej niż ty, jestem młodszy, jestem bardziej popularny, to ja chętnie będę namawiał do tego, żeby tą osobę poprzeć. I w przypadku, kiedy trzeba obronić jedno drzewo czy drugie lub też zbudować chodnik, zbieramy się i mówimy, słuchajcie, trzeba zrobić to i tamto.
To była dosyć spora afera i wtedy naprawdę było ostro. Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie. Witam w programie w Studio 24 Gliwice, w programie Gość Dnia. Gościem dnia jest dzisiaj Kajetan Gornig, prezes Stowarzyszenia Energia dla Gliwic.
Dzień dobry.
Przeczytam takie zdanie z wywiadu, który udzieliłeś Nowinom Gliwickim w listopadzie 2019 roku. Stworzyliśmy ruch społeczny, który wystartuje w następnych wyborach samorządowych. Za 4 lata wystawimy listy kandydatów do Rady Miasta. Mamy energię i dobrze ją spożytkujemy, ale powiem szczerze, że tej energii nie widzę, że energia gdzieś wyparowała. Nie ma was w ogóle, nie widać energii dla Gliwic, nie? A wybory za chwilę.
Panie redaktor, nie chodzi o to, żeby wydać szyldy, tylko widać ludzi, którzy współpracują z stowarzyszeniem. My nie jesteśmy partią polityczną ani organizacją polityczną, tylko społeczną. I osoby, które są w stowarzyszeniu, działają na różnych płaszczyznach i nie zawsze nosimy logo ze sobą, tylko to jest ruch społeczny i takie jest jego zamierzenie. Tu nie chodzi o to, żeby trzymać sztandary i protestować na ulicy.
No tak, ale jeżeli zapowiadałeś 4 lata temu, że wystartujecie w wyborach, no to liczymy i liczyli mieszkańcy na to, że będzie ten emblemat widoczny i że wy będziecie przede wszystkim widoczni.
Naprawdę cieszę się. Cieszę się, że
Ruch społeczny to jest taka rzecz, która musi być ciągle widoczna, żeby zebrać plon, czyli mieć zwolenników i żeby ten program był też znany mieszkańcom. Odnoszę takie wrażenie, że mieszkańcy w ogóle nie wiedzą, że jest Energia dla Gliwic.
myślę, że czas na sztandary jakoś trochę się kończy, przynajmniej w samorządzie. Ważną istotą jest kto? Człowiek. Jeśli będą osoby, które się zbiorą i będą chciały kandydować do Rady Miasta, my taką platformę przygotowujemy, ale nie platformę obywatelską, ani żadną polityczną, tylko takie miejsce, w którym to będzie jedna lista, w której będą mogli różne osoby startować z różnych środowisk kulturalnych, społecznych, ekologicznych i tak dalej. Oczywiście, jeśli oni będą chcieli, ale nie budujemy żadnego ruchu po to, żeby mieć sztandar i po to, żeby negocjować stanowiska z kimkolwiek, bo nie jesteśmy zainteresowani żadnymi stanowiskami, żadnymi negocjacjami. Po prostu jest grupa społeczników, którzy coś chcą zrobić i Nie jestem przekonany, czy ja akurat będę firmował to jednym nazwiskiem. To będzie grupa ludzi, która chce wystartować do Rady, żeby coś zrobić. Nie tylko do Rady Miasta, ale również działać w radach dzielnic, które są coraz ważniejsze.
Czyli co, nie wystartujesz na prezydenta Gliwic w nadchodzących wyborach?
A tego jeszcze nie wiem. To musi zdrowie...
A to chyba powinieneś wiedzieć już przecież w 2019 roku startowałeś na prezydenta, stworzyliście ruch i to była taka trampolina do tego, żeby wystartować w wyborach za 4 lata.
Nie, nie, właśnie nie trampolina, raczej obowiązek. Absolutnie proszę nie patrzeć na to w ten sposób, jak na osobiste ambicje. Start w wyborach prezydenckich kosztuje dużo zdrowia, dużo środków finansowych, dużo czasu, które można spożytkować w każdy inny sposób. Raczej to jest obowiązek, odpowiedzialność, chęć zrobienia czegoś i jeśli będzie do tego miejsce, ale jeśli znajdzie się kandydat, który mnie przekona i powie, zrobię to lepiej niż ty, jestem młodszy, jestem bardziej popularny, to ja chętnie będę namawiał do tego, żeby tą osobę poprzeć. No, nie, tego nie powiedziałem.
Czyli nie będziesz startował, nie będziesz frontmanem.
Nie,
No, czyli robisz tak jak każdy polityk, jeszcze nie wiem, zastanowię się, po czym za 3 miesiące usłyszymy, że Kajetan Gornig startuje w wyborach prezydenckich.
ja biorę pod uwagę. Nie za 3 miesiące, bo 3 miesiące przed wyborami to jest za późno, ale
No to za miesiąc.
myślę, że wiosna tego roku będzie tym okresem decyzji, jak będziemy znać, jakie są, kto kandyduje do Senatu, kto kandyduje do Sejmu, jak się politycy poukładali na tym świecie, bo to jest kluczowe. I wtedy będziemy mogli, siądziemy i zaczniemy rozmawiać, co trzeba zrobić w mieście i zaczniemy od tego, co trzeba zrobić, a mamy tu swoje problemy jakieś zidentyfikowane i wtedy zastanowimy się, kto może najlepiej je przypilnować.
No ale mieliście 4 lata na to, żeby to zrobić, ale...
Ale ta rozmowa i cały czas to robimy. Wiem, że nie jesteśmy być może bardzo widoczni, ale społecznicy, którzy funkcjonują z nami i wokół nas, są na różnych zebraniach, w różnych forach i ja nie widzę żadnego powodu, żeby nosić ze sobą logo i żeby wspierać, budować jakąś organizację samorządowo-polityczną. Nie, nie. To są społecznicy, którzy chcą działać i my w takiej zasadzie współdziałania chcemy razem coś tam zrobić w mieście, ale to jest raczej z chęci zrobienia czegokolwiek, a nie osobistych trampolin czy karier. Bo nas to nie interesuje. To są osoby bardzo często, które są mocno, mocno zaangażowane zawodowo i
No też mówiłeś, że nie politycznie, no ale przez dłuższy czas twoi spin doktorzy, a szczególnie jeden, szukał bardzo intensywnie Adama Neumanna z hashtagiem Gdzie jest Adam. No i przestaliście go szukać w pewnym momencie, prawda?
bo
Czyli co? Doszliście do wniosku, że nie tędy droga, czy już znaleźliście pana prezydenta, czy chcecie na przykład iść do wyboru z koalicją dla Gliwic Zygmunta Frankiewicza?
To, że ktoś prowadzi jakąś działalność społeczną, czy w internecie, której my bardzo lubimy i kibicujemy, to bardzo dobrze i to jest wasze, świadczy o tym, że nie jesteśmy jakąś armią ludzi, którzy mają jakieś zadania zbudowania jednolitych barw i tak dalej. Każdy pracuje na własny rachunek i w przypadku, kiedy trzeba obronić jedno drzewo czy drugie lub też zbudować chodnik, zbieramy się i mówimy, słuchajcie, trzeba zrobić to i tamto. I członkowie stowarzyszenia, czy też społecznicy uczestniczą w różnych akcjach. Czy to były, no już nie chcę mówić, bo to było tematów pełno, ale za każdym razem ktoś się zjawia. Są również osoby, które działają w radach dzielnic i też nie ma potrzeby, żeby ujawniały się pod jakimś tam szyldem, skoro chcą być apolityczne, skoro chcą zachować wstrzemięźliwość samorządową, chcą po prostu robić daną rzecz, zająć się konkretnym problemem, a nie budować formacji.
No dobrze, ale mamy sytuację taką, że budują się różne, że tak powiem, formacje przed wyborami. W mieście wygląda to następująco. Jest Koalicja dla Gliwic Zygmunta Frankiewicza, jest PiS.
I nie wiadomo, kto będzie kandydatem z koalicji, bo tam chyba zastępcy chcą startować jeszcze.
No nie wiadomo, ale ja tylko, że tak powiem, porządkuję scenę polityczną w tej chwili.
Dwóch zastępców. Mhm.
Jest PiS, jest Platforma razy dwa, czyli koło Aktywni i koło, w którym prezesuje pani Ewa Weber. I jest mnóstwo ruchów miejskich, które nie wiem, czy jeszcze nie zadeklarowały, ale na przykład Paweł Kobyliński, szef z powiatowych struktur Platformy, wspominał, że już, że tak powiem, jest taka delegacja dla Katarzyny Kuczyńskiej-Budki, szefowej Koła Aktywnych, żeby rozmawiać z aktywistami, z ruchami społecznymi, żeby stworzyć wspólną platformę wyborczą w mieście. Czy ty jesteś zainteresowany na przykład współpracą z Platformą, o której zapewne pamiętamy zarówno ty, jak i ja, co się wydarzyło w 2018 roku i co Platforma zrobiła z aktywistami? Wycięła z list.
Tak, no trzeba też pamiętać o tym, że nie należy wszystkich złych rzeczy pamiętać przez całe życie. Należy sprawować.
Znaczy takie polityczne wybaczanie.
Nie zdarza się. No, wydaje mi się, że my tutaj nie mamy mowy o polityce takiej sensu stricte. Zostawmy tą politykę warszawską, tą politykę wojewódzką.
Ale to nie była polityka warszawska, to była jak najbardziej lokalna polityka.
No dobrze, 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 dobrze. No w każdym razie
Nie bardzo dobrze, dobrze, bo to była dosyć spora afera i wtedy naprawdę było ostro. Nie?
Platforma nie zwróciła się jeszcze póki co do nikogo z osób, które znam, z żadną ofertą, która warta byłaby zwrócenia uwagi. Ale czekamy, może przyjdzie i to nie tylko od Platformy, tylko od wszystkich sił politycznych, dlatego że społecznicy w mieście, no przecież każda siła polityczna ma prawo rozmawiać.
Od PiSu też?
W Gliwicach mieszkają wyborcy PiSu, pani redaktor, być może to jest zaskoczenie, ale są tacy, którzy mieszkają i skoro oni...
No ale chyba Energii do Gliwic z PiS-em nie jest po drodze.
My nie jesteśmy organizacją polityczną, tylko zauważamy, że w tym mieście mieszkają wszyscy mieszkańcy i również wyborcy PiSu mają prawo do czystego powietrza, drzew i tak dalej, i tak dalej.
Ale ciebie to akurat kojarzą z Platformą Obywatelską.
Niech się organizują. Bardzo dobrze, że kojarzą mnie z Platformą Obywatelską, z której zostałem wykreślony Z nieznanych przyczyn. Natomiast chciałbym zaznaczyć, że jeśli ktoś przyjdzie z jakąś sensowną ofertą, to społecznicy poprą. Jeśli Paweł Kobyliński zaprasza organizację, to też bardzo dobrze, to idziemy w dobrym kierunku. To znaczy, że być może politycy nareszcie zauważyli, że trzeba poszukać integracji społecznej wokół jakiegoś problemu, a nie wokół nazwisk.
Nie uważam, że jest to trochę naiwne myślenie, bo politycy robią swoją politykę, a społeczników czasami wykorzystują, o czym dobrze wiesz.
Nie, nie jest. No niestety tak jest. Oczywiście tak jest. No i co z tego? To znaczy, że mamy sprzedać swoich ideałów, sprzedać wszystko i poddać dyktatowi polityków, którzy wykorzystują mieszkańców? Nie. No wbrew wszystkiemu, zrobimy tak, jak chcemy.
A czy Energia dla Gliwic myślała, żeby na przykład stworzyć sojusz z innymi ruchami i pójść z takim ruchem do wyborów bez partii politycznych?
Ale my jesteśmy wszystkimi ruchami, dlatego że to nie jest tak, że jesteśmy szyldem, jesteśmy stowarzyszeniem osób, które próbują coś zrobić w Gliwicach, tak? I jest to, mamy swoich sympatyków, osoby, które do mnie dzwonią, które ze mną rozmawiają, które informują o tym, że o segregacji śmieci, które informują mnie o tym, że do wody, do rzeki jest wylewane ścieki i tak dalej. To nie ma żadnego powodu, żeby organizować szyld. Jeśli wszyscy społecznicy się zbiorą i powiedzą, słuchajcie, zróbmy jedną listę, to społecznicy związani z Energią dla Gliwic na pewno się tym zainteresują. Ale dzisiaj nie budujmy żadnych szyldów. Niech politycy budują szyld. To jest ich robota. Niech się pierw zajmują wyborami do Senatu i do Sejmu. I to jest kluczowe. I w moim przekonaniu dopiero po tym, jak okaże się, jakie są listy do Sejmu i Senatu, dopiero powstanie zarys samorządu, dlatego że te osoby, część z tych osób, które startują do Senatu i Sejmu, na pewno będą to osoby, które będą chciały się pokazać na przyszłe wybory samorządu.
Czyli na razie nie wiesz, czy będziesz startował, a Energia dla Gliwic jest otwarta na wszystkie propozycje łącznie z PiS-em.
Pięknie to pani redaktor podsumowała.
Dziękuję Państwu za uwagę. Gościem dnia był Kajetan Gornig, Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie. Spotykaliśmy się w studiu 24 Gliwice.